Zabójczy tost atakuje. Film.
Ej, bo chyba się zgubiliśmy. Tak, i kiedy w końcu nauczysz się gadać? Bo ciągle tylko tak jakoś dziwnie komputerowo mówisz lol. Dobra, ej, musimy znaleźć jakieś schronienie. O kurwa, jakiś domek. No ale trochę bezczelnie się włamaliśmy, no bo nie wiadomo kogo to domek w ogóle. Tego też nie było w scenariuszu. Ok. Nie, a co, boisz się? Haha. Tia. Wiesz, że wszystko wyświetla ci się nad głową? Po chuj mam patrzeć za siebie, nic tam nie ma pojebie, co kurwa.
Zabójczy B B Q B B.
Zabójczy toast.
Magiczna świnia z Minecrafta, wow!